Kolejny dzień naszej rekolekcyjnej drogi. Taki szybciutka powtórka z wczoraj. Kto był wczoraj? Jak nazywa się ta pierwsza część, znaczy element pierwszej części mszy, który jest taki bardzo ważny. Jak nazywa się, Szymon?
Spowiada się Bogu Wszechmogącemu.
No dobrze, ale jak to się, jak to jest taka nazwa na to? Dobrze, bardzo dobrze, ale jest nazwa?
Obrzędy wstępne.
Obrzędy wstępne, tak, jako całość, a to, co tutaj było, spowiadał się Bogu Wszechmogącemu, co to jest? Jak to się nazywa? Też było w pytaniu do odpowiedzi. Akt czego? No.
Akt pokuty.
Akt pokuty, albo akt pokutny, mówią niektórzy. Dobrze. To jest jakby, bo msza święta składa się z kilku takich elementów i każdy ma taką, powiedzmy, bardzo ważną część. I ten akt pokutny w tej pierwszej części obrzędów wstępnych, jak Wojtek zauważył, jest taki ważny, bo po co jest akt pokutny? Po co to w ogóle mówimy, to spowiadam się Bogu, albo jakoś inaczej, bo nie tak, niekoniecznie musi być spowiadam się Bogu.
Po to, żeby zmazać nasze grzechy?
Po to, żeby Pan Jezus jakby odpuścił nam grzechy, żebyśmy się mogli przygotować do dalszej części mszy świętej. Dobrze. No i skończyliśmy wczoraj na takim hymnie, którego początek wyśpiewali aniołowie pasterzom, czyli i które śpiewaliśmy też przed chwilą, czyli jak się to zaczynało, ta pieśń? Może ktoś potrafi zaśpiewać początek, czekaj, bo będzie nagroda specjalna, bo dzisiaj mam taką nagrodę specjalną. I pierwsze zadanie takie jest. Czy ktoś potrafi zaśpiewać początek tego hymnu? Tylko to pierwsze zdanie. No, próbuj, Wojtek, proszę bardzo.
Chwała na wysokości Bogu.
Bardzo dobrze. Będę musiał ci dać nagrodę. Po mszy. To po mszy się zgłosisz do mnie, dostaniesz coś? Niespodziankę? Dobra. Chwała na wysokości Bogu, okej. No i powiedziałem, że później ksiądz odmawia modlitwę. Ta modlitwa się nazywa, to już na pewno nikt nie pamięta jak, bo to taka trudna nazwa, znowu jakaś łacińska, kolekta. No i po kolekcie zaczyna się kolejna część mszy świętej, czyli liturgia słowa. I teraz takie pytanie. Gdybyście się tak dobrze skupili teraz, to pewnie bylibyście sobie w stanie przypomnieć, co dzisiaj w ciągu całego dnia, albo nawet przed wyjściem do kościoła powiedzieli do was rodzice, albo mama, albo tata. Tak? Jesteście w stanie sobie przypomnieć? Myślę, że tak. Tak? Pamiętacie? Nie pamiętasz, co mama przez cały dzień powiedziała do ciebie?
To ciekawe. Nie no, na pewno pamiętacie. No nie mówię, żebyśmy teraz mówili, ale pamiętacie. Czy to, co mówią do nas rodzice, jest ważne? Ważne. Raczej bardzo ważne. I pamiętacie też pewnie, co pani powiedziała na którejś lekcji. Co prawda te lekcje dzisiaj przed komputerem może to inaczej troszeczkę się zapamiętuje, ale na pewno pamiętacie coś, tak? Pamiętacie coś, co pani powiedziała? Choćby jedno zdanie? Jedno słówko? Na pewno. Czy to, co pani mówi na lekcji, jest ważne? Tak. A przed chwileczką kto do nas mówił coś? Proszę tutaj.
Pan Jezus?
Pan Jezus. Dobrze. I czy ktoś zapamiętał coś z tego, co Pan Jezus do nas powiedział ustami księdza Andrzeja akurat dzisiaj? Wojtek?
Że je i pije, to jest, że się obżera, jest żarłok i pijak.
Żarłok i pijak. O kim to było? To wiedziałem, że ktoś zapamięta akurat, że żarłok i pijak. O kim to było? O kim tak mówili? No, dzisiaj Ewangelia rzeczywiście jest taka trudniejsza, ale dobrze, że chociaż to zapamiętałeś. Pan Jezus mówi to do Żydów, którzy go krytykowali, nie? Bo mówi, jak przyszedł Jan Chrzciciel, wiadomo, Jan Chrzciciel na pustyni, tam miód leśny, szarańcza to ledwo, ledwo się żywił, więc nie jadł, to powiedzieli, że dziwak, nie? Jak Pan Jezus przyszedł, normalnie je i normalnie pije, chodzi na przyjęcia, chodzi na wesela, no to go nazywają żarłok i pijak, nie? Więc nie dogodzisz. Dobrze, ktoś jeszcze coś zapamiętał? A to nie tylko ta jedna Ewangelia, bo jeszcze było pierwsze czytanie, które Wojtek przeczytał. To też było. Pamiętacie chociaż z jakiego proroka, jaki prorok tam to napisał tą księgę? No właśnie. Izajasz. Potem żeśmy śpiewali co? Psalm. No, to też fragment Pisma Świętego. Potem było Alleluja uroczyste i tam też był wers Pisma Świętego, no i Ewangelia. Zobaczcie, ile słów do nas, bo to wszystko jest Słowo Boże, tak? To jest wszystko Pismo Święte, Słowo Boże. Czyli skoro Pan Bóg kieruje do mnie Słowo, to ono jest nawet ważniejsze niż to, co mówią rodzice, nawet dużo ważniejsze niż to, co mówią nauczyciele.
A my czasem tego słowa jakoś nie słuchamy, bo się przyzwyczailiśmy, że tak jest i tak będzie. I zawsze w każdą niedzielę słyszymy, tak? Więc ta część mszy świętej, czyli liturgia Słowa Bożego, ona przekazuje nam fragmenty Pisma Świętego, w których Pan Bóg do nas mówi. I one czasem są trudne, tak jak dzisiejsza Ewangelia, chociaż tam było o dzieciach nawet. Czasem trudno je zrozumieć, czasem trudno zinterpretować. To już nie mówię o pierwszym czytaniu, tak? Ale wystarczy czasem jedno słowo, żeby zapamiętać, jedno zdanie, które jakoś w sposób szczególny mi wpadło w ucho <clears throat> i jakoś szczególnie do mnie przemawia, tak? Wojtek zapamiętał dzisiaj żarłok i pijak. Nie wiem, do czego by to odnieść, ale czasem to jedno słowo, słuchajcie, potrafi mi, aha, coś tam się wydarzyło w moim życiu i to jedno słowo jakby mi wyjaśnia dużo rzeczy, tylko muszę się skupić i muszę się zastanowić przez chwilę, czego słucham tak naprawdę, tak? I ta liturgia Słowa Bożego jest codziennie na mszy świętej. Ona jest czytana z takich ksiąg. Co to jest? Ktoś wie? Marysia? Zaraz Hubert będziesz.
Pismo Święte?
To jest księga, w której są fragmenty Pisma Świętego, ale ona się nazywa troszkę inaczej. To będzie kolejne zagraniczne słowo, którego używamy w czasie mszy. Proszę.
Mi się wydaje, że Biblia.
No, fragmenty Biblii tu są, tak? Ale to jest jakby zebrane na każdy dzień roku fragmenty Pisma Świętego na każdy dzień, bo każdy dzień odprawia się msza święta, tak? Każdy dzień roku i wszystkie niedziele pozbierane, poukładane w pierwsze czytanie, właśnie psalm, drugie czytanie, bo jak jest niedziela, to będą dwa czytania jeszcze, to jeszcze dodatkowa, dodatkowa trudność i Ewangelię. I jak myślicie, wszystkie te czytania, cały rok zmieścił się w tej jednej książce? Jak myślicie, ile takich książek by musiało być, żeby się cały rok w nich zmieścił?
Wystarczy jedna.
No nie, nie. Ta jedna, najcieńsza, wystarcza nam na Adwent i na Boże Narodzenie. Czyli do stycznia gdzieś.
No z sześć ich będzie.
Ile?
Sześć.
Z 6 ich będzie. A ty myślisz, że ile ich będzie?
5.
5, to mniej trochę. 6 to było bardzo blisko. To jest najgrubsza. To jest szósta, to jest szósty tom tak zwany. On jest na uroczystości i święta. Ale jest jeszcze siódmy, więc 7 tak naprawdę, jeżeli byśmy się uparli, to jest 7 takich właśnie ksiąg i ja nie powiedziałem jeszcze, jak one się nazywają, nie? Lekcjonarze to są. Powinienem spytać Patryka. Lekcjonarze. Znowu nie polskie słowo oczywiście. Jest 7 takich tomów i w tych 7 tomach mieści się każdy dzień w ciągu całego roku. One są jeszcze rozpisane tam na parę lat, żeby się zmieniało, żeby nie było co roku to samo, to na przykład w tygodniu jest podzielony na 2 lata. Tak? Czyli w tym roku czytamy jedne czytania, za rok będziemy czytać inne, a za 2 lata znowu wracamy do tych pierwszych. Tak? Jasne? To tego nie musicie akurat wiedzieć. W każdym razie to Słowo Boże jest bardzo ważne i taki lekcjonarz, a jeszcze jest specjalna księga, której zapomniałem sobie przynieść, w której są same tylko Ewangelie i ona jest czasem taka bardzo ozdobna, duża. I ją się bardzo, jeżeli jest uroczysta msza święta, wnosi się ją uroczyście nawet do ołtarza. Wysoko trzymając przed sobą, kładzie się na ołtarzu, żeby pokazać, że to Słowo Boże jest tak ważne. To jest list, który Pan Bóg kieruje do nas. Skoro ktoś, i jeszcze ktoś tak ważny jak Pan Jezus, kieruje do nas list, no to trzeba się w niego wsłuchiwać dobrze i uważnie. Każde czytanie kończy się jakim stwierdzeniem? No?
Mam powiedzieć po polsku czy po innym?
No po polsku.
Niech się tak stanie.
No, czytanie akurat niekoniecznie. Hubert?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen. Ale nie?
Oto Słowo Boże.
Oto Słowo Boże, tak? Oto Słowo Boże. Właśnie, żeby podkreślić, że to, co czytaliśmy przed chwilą, jest właśnie Słowem Bożym. Dobrze. Miały być jeszcze konkursy. Wojtek już jeden wygrał. Jeszcze dwa mi przychodzą do głowy. Jeden, o którym zapomniałem. We wtorek było święto Matki Bożej, tak? I tam zdaje się, jak mówiłem o Lourdes, to nie wiedzieliśmy, w jakim kraju to Lourdes leży. Kto już wie? Proszę.
We Francji. A pamiętasz imię tej dziewczynki, której się Matka Boża objawiła? Dobrze, ale dostaniesz nagrodę.
Bernadeta.
Jak?
Bernadeta.
Bernadeta. Dobra. Czyli ty też możesz przyjść. Ty, ty i trójka. Przyjdziecie po mszy do mnie. I jeszcze jeden konkurs, to mianowicie to, co zapowiadaliśmy cały tydzień, czyli modlitwa w imię Ojca po łacinie. Marysia już wiem, że umie. Ktoś jeszcze umie? Paweł też umie. To proszę, zacznijmy tutaj.
A z rękami?
Proszę. Z rękami. In.
In nomine Patris et Filii et
Spiritus.
Spiritus Sancti.
Sancti. Amen. Dobrze, mogliście nie wiedzieć, jak to przeczytać. Okej. Proszę. No, jeszcze raz powiedz, Szymon.
Tą modlitwę?
Tak.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Dobrze. To i tak już dostajesz nagrodę, więc i tak przyjdziesz. Paweł przyjdzie, Wojtek przyjdzie po nagrodę. Ty też przyjdziesz, bo odpowiadałeś. No i jeszcze Marysia. Na sam koniec jedyna kobieta w tym gronie.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Najbardziej płynnie. No i oczywiście to jest kolejna nagroda. Taka dodatkowa, bo oprócz tego, co będziecie losować dzisiaj. Dobrze, a nie zadałem pytań jeszcze na jutro. Jutro w ogóle o której się spotykamy? O której?
O 7:00.
O 7 rano. O 7 rano, o świcie. Dobrze. I pytania będą następujące. Jakimi słowami kończy się pierwsze i drugie czytanie? Co mówiliśmy przed chwileczką? Marysia może?
Oto Słowo Boże.
Oto Słowo Boże, dobrze. Jak nazywa się księga, z której czytane jest Słowo Boże w czasie mszy świętej? To, co pokazywałem. Hubert?
Lekcjonarz?
Lekcjonarz, dobrze. I co śpiewa się po pierwszym czytaniu?
Chwała na wysokości Boga.
To przed, po czytaniu. To, co śpiewamy, powtarzamy refren. O. Psalmy. Psalm. Zapamiętajcie sobie psalm. Jest cała księga psalmów w Piśmie Świętym i te psalmy to też są fragmenty Pisma Świętego. Dobrze, dziękuję, bo już długo mówimy, a jeszcze po mszy świętej jest dzisiaj konferencja. No. Nie wiem, Wojtek, czy byś wytrwał tak długo. To już będzie trudna rzecz. Dziękuję w takim razie.